Cześć moi mili, dzisiaj 11 kwietnia 2021. Jestem w gminie Oborniki Śląskie na Dolnym Śląsku. Przyjechałam tutaj robić zdjęcia i filmiki smardzówek czeskich, ale chodzę sobie tutaj po lesie już ponadprogramowo i jest to, jak się okazuje, <laughs> naprawdę, słuchajcie, wypasiony las. Właśnie trafiłam na grupę piestrzenic kasztanowatych. To znaczy tak obstawiałabym powiedzmy na 70%, że są to piestrzenice kasztanowate, chociaż tak między Bogiem a prawdą to pewności nie mam. Natomiast tak podpowiada mi serce, tak samo jak podpowiadało mi na Ślęży, że tam rosną jednak piestrzenice olbrzymie. Zresztą w internecie piszą i w atlasach, że trudno rozróżnić piestrzenicę kasztanowatą od olbrzymiej, że w sumie jest to niemożliwe bez mikroskopu, chociaż wydaje mi się, że aż tak źle nie jest, że jednak po kolorze można to zrobić. Już Wam pokazuję. No to patrzcie na to, co tu się dzieje. Ile ich tutaj rośnie w jednym miejscu. Przy brzozach. Ale generalnie jest tutaj przede wszystkim las sosnowy, co by też przekonywało mnie o tym, że będą to raczej piestrzenice kasztanowate. Tak wyglądają. Są też maluchy. Ta jest najbardziej wyrośnięta. Jeszcze tutaj się skrywa. A las wygląda tak. No tutaj jestem akurat w takim brzuskowym raczej, w takich zaroślach. Natomiast ogólnie jest to po prostu taki wydzielony las w większym lesie sosnowym. Piestrzenice kasztanowate są to właśnie jedne z grzybów wiosennych. Można je spotkać o tej porze roku właśnie w kwietniu, od marca do maja prawdopodobnie, zależy od warunków pogodowych. Preferują właśnie lasy iglaste, sosnowe, w przeciwieństwie do piestrzenicy olbrzymiej, która woli jednak te zarośla takie liściaste. Piestrzenice kasztanowate są trujące, zawierają truciznę o nazwie gyromitryna. Kiedyś się je jadło. Nawet w atlasach podawali informację, że są to grzyby jadalne, ale odkryto, że ludzie się nimi truli, więc wycofano te informacje. Podobno gdzieniegdzie ludzie jeszcze po wygotowaniu, wielokrotnym wygotowaniu czy suszeniu spożywają te grzyby, ale na pewno jest to niepolecana praktyka. Zresztą w tych drugich piestrzenicach olbrzymich też są śladowe ilości gyromitryny, ale z tego co wiem, to ludzie je jedzą. Ja bym chyba nie miała odwagi, chyba że ktoś by mi <laughs> Ugotował i powiedział, że to z jego stanowiska sprawdzonego i zbadanego pod mikroskopem. Byłoby to, słuchajcie, moje trzecie stanowisko z piestrzenicami kasztanowatymi. Jedno mam w Borach Dolnośląskich, drugie koło Oławy w Kotowicach i tutaj koło Obornik Śląskich byłoby to trzecie. Plus dodatkowo jeszcze te piestrzenice olbrzymie spod Ślęży. Także naprawdę bardzo urodzajny rok dla piestrzenic. Jak chodzi o budowę, to składają się z główki i z trzonu. Główka jest silnie pofałdowana, taka, można powiedzieć, przypomina zwoje mózgowe. Tutaj trochę te trzony widać, to Wam pokażę. Są białe. O, tutaj będzie widać trochę lepiej cały owocnik. Piestrzenice kasztanowate, jak coś, to są zwykłe pospoliciaki, ale ja i tak cieszę się jak dziecko i cieszę się, jakbym była na wypasionym grzybobraniu. Dzień powoli się kończy. Wracam już do auta. Na zrębach nic nie było, ale tutaj wróciłam do tego lasu niedaleko samochodu i mam dla Was na pożegnanie jeszcze jedną małą piestrzenicę. Tak sobie tutaj rośnie, jeszcze nie odkopana. Proszę bardzo. Jak macie ochotę pooglądać fotki z dzisiejszego wyjścia, to oczywiście zapraszam Was bardzo gorąco na mojego bloga. Znajdziecie go pod adresem pieprznik.pl. A nie, to jednak ta malutka piestrzenica powie nam dobranoc. Dobranoc, piestrzenico. Pa, pa.